Jo, człowieki, właśnie zjadłem jajecznicę z czterech jajek, jest masa, jest białko. W ogóle to mam ferie od tygodnia, nie całego tygodnia, ale już prawie. I się nie golę i zapuściłem taką siermiężną brodę, jestem pierdolonym barbarianem, wszystko w stręża, zero magii. Idę właśnie zaraz na siłownię, bo wiecie, po tych jajkach to mam taką masę, że muszę to zamienić w rzeźbę, ale liczy się też siła, nie tylko rzeźba, nie tylko wygląd, a muszą być bicki. I renderuję dla was właśnie odcinek Resident Evil. I mi się robi w kuchni, zaparza herbata, w ogóle przeczytałem nazwę tej herbaty, nazywa się Enchanting Berries, rozumiecie to? Enchanting. Enchanting to zaklinanie, czyli to są zaklinające jagody. O co kaman, takie herbaty to tylko kuźwa, nie wiem gdzie kupione, ale pewnie w Biedronce, to jest Lipton, w ogóle SMS-a właśnie dostałem. No i co, tak, Resident Evil się tego <clears throat> renderuje, zapuszczajcie brody i do usłyszenia, Eldo Presidento, peace yo.